Cześć Michał, dzięki za przyjęcie zaproszenia na naszą konferencję.
Cześć Mikołaj, dzięki. To myślę, że to jest taki mega ciekawy temat, w związku z tym fajnie w ogóle, że poruszacie tematykę cyberbezpieczeństwa też na styku właśnie z RODO, bo to jest coś, co w kontekście z kolei tego, co mnie najbardziej interesuje, czyli sztucznej inteligencji, jest niestety jeszcze często pomijane.
To tak, ale mamy poczucie, że cyberbezpieczeństwo tutaj i sztuczna inteligencja idą w parze i to jest tak jak RODO, uważamy, że RODO i cyberbezpieczeństwo idą w parze, tak samo sztuczna inteligencja i cyberbezpieczeństwo, no to musimy to dobrze zdefiniować, musimy już zacząć się tego uczyć, no bo inaczej ktoś nas wyprzedzi i wiemy, kto nas wyprzedzi. Ale przejdźmy do naszej rozmowy i zacznijmy może od takiej definicji. Powiedz, jak rozumiesz sztuczną inteligencję, co to dla ciebie znaczy?
To znaczy, to jest oczywiście kilka takich perspektyw i pewnie byśmy mogli przez godzinę albo i nawet więcej rozmawiać na ten temat, ale tego czasu nie mamy. Więc ja ujmę to w ten sposób. Sztuczna inteligencja to jest nic innego jak połączenie danych, algorytmów, języka programowania, matematyki i statystyki. Oczywiście te, powiedziałbym, proporcje mogą się różnie gdzieś tam rozkładać, ale to jest nic innego jak pewne jakieś narzędzie. I zresztą gdybyśmy sięgnęli do pierwotnej wersji AI Actu, o którym pewnie jeszcze będziemy gdzieś tam rozmawiać, czyli projektu rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji, to bardzo zbliżona, może nie definicja, ale chociaż można powiedzieć, że w sumie bardzo zbliżona definicja właśnie tam się pojawiła po raz pierwszy, gdzie była mowa o tych systemach sztucznej inteligencji, które de facto należało traktować jako oprogramowanie, jakąś formę oprogramowania, która wykorzystuje pewne określone techniki. No i wśród tych technik znajdziemy między innymi uczenie nadzorowane, uczenie nienadzorowane ze wzmocnieniem, deep learning, czyli też głębokie sieci neuronowe, przetwarzanie języka naturalnego i tak dalej, i tak dalej. Tych rozwiązań jest oczywiście cała masa, no może cała masa, przesadzam, ale jest przynajmniej, powiedziałbym, takich kilkanaście podstawowych technik i podejść, które pozwalają jakiemuś oprogramowaniu, oczywiście na bazie uprzednio określonych pewnych zasad. Nie mówię, że reguł, że sztywnych reguł, bo to akurat spowodowałoby, że raczej nie mówilibyśmy o sztucznej inteligencji, ale pewnych zasad dotyczących uczenia się. Uczenia się, czyli dostrzegania pewnych korelacji albo wykrywania anomalii. Zasadniczo do tego najlepiej sprawdza się ta nasza szeroko rozumiana sztuczna inteligencja, której dostarczamy jakieś dane i mówimy, słuchaj, ucz się, dostrzegaj coś, na przykład właśnie jakieś konkretne anomalie. Anomalie akurat w kontekście cyberbezpieczeństwa będą tutaj najczęściej, że to nam się pojawiały, czy też na przykład wyszukuj pewnych relacji pomiędzy różnymi danymi, albo na przykład dokonuj klasyfikacji określonych danych. Czyli innymi słowy, to jest właśnie taka, nazwijmy to takie narzędzie, które pozwala nam na łączenie tych wszystkich tutaj elementów. Ale to, co jest takim podstawowym fundamentem, to są właśnie dane. Dane, które dostarczamy takiemu systemowi sztucznej inteligencji. I teraz istotne jest też to, bo powiedziałem, że to jest jakaś forma oprogramowania, że w przypadku sztucznej inteligencji, to jest oczywiście takie pojęcie, powiedziałbym, mocno popularno-naukowe. Istotą jest trenowanie. Istotą jest trenowanie, czyli dostarczanie pewnego zestawu danych, danych treningowych, na podstawie których nasz system w jakiś sposób może się dostrzegać, na przykład te korelacje, czy wykrywać pewne anomalie. I po tym, jak ten model został wytrenowany na tych pewnych określonych danych, to my możemy mu dostarczyć inne dane, które nie znajdowały się w tym zestawie danych treningowych i on będzie w stanie sobie lepiej lub gorzej, ale poradzić na przykład z wykonaniem analogicznego zadania, które dano mu na etapie trenowania. No oczywiście zanim przejdziemy do takiego, powiedziałbym, produkcyjnego wykorzystania, no to mamy też etapy walidacji i testowania, no tak, żeby się upewnić, że rzeczywiście pewne nasze założenia gdzieś tam są spełnione w tym wypadku. Więc to jest taka, powiedziałbym, bardzo uproszczona definicja, ponieważ tych technik, podejść, mechanizmów jest całkiem sporo. Przecież nie powiedzieliśmy tutaj o generatywnej sztucznej inteligencji, którą wiążemy najczęściej z tym naszym bardzo popularnym ChatGPT, ale tak naprawdę tych rozwiązań jest zdecydowanie więcej. Natomiast tak to właśnie wygląda. Gdybyśmy chcieli rozmawiać na przykład o definicji prawnej, i nie wiem, czy będziesz chciał o to zapytać, ale gdybyśmy chcieli rozmawiać o definicji prawnej, to tutaj jest jeszcze przed nami, powiedziałbym, dużo pracy, chociaż Unia Europejska mówi, że już całkiem niedługo będzie chciała to zakończyć.
Pewnie zahaczymy o to, pewnie zahaczymy o tą definicję prawną, ale też za sekundkę. Natomiast tak praktycznie, jak myślisz, ile takich danych trzeba wrzucić do tej sztucznej inteligencji, żeby to w ogóle było tak wartościowo? Bo no, mówimy zawsze o wrzucaniu danych, ale po pierwsze tam skąd wziąć, to jasne, że to jest olbrzymi problem wszystkich, ale to już pomijmy to skąd wziąć, ale ile tych danych po prostu tak potrzeba, żeby tak sobie wyobrazić, że trenujemy tą sztuczną inteligencję i żeby to miało jakikolwiek sens?
Dałeś mi pole do tego, żeby zachować się jak typowy prawnik. Oczywiście to zależy. To zależy od tego, co chcemy osiągnąć, natomiast mamy pewne podstawowe zasady dotyczące trenowania czy przygotowywania tych naszych systemów sztucznej inteligencji. Po pierwsze, mówimy o tym, że najważniejsza jest jakość, że to wcale nie chodzi o ilość, co nie znaczy, że ilość nie ma tutaj w tym wypadku znaczenia.
Natomiast rzeczywiście mówi się dosyć często tak, że czasem lepiej nie mieć w ogóle danych niż mieć dane złej jakości. Bo tutaj jakby dochodzimy też do drugiej zasady, czyli zasady GIGO, garbage in, garbage out, która polega na tym, że jeżeli mamy dane, takie śmieciowe dane słabej jakości, to jeżeli je wrzucimy do naszego systemu, to i nie przeprowadzimy odpowiednich operacji, to będziemy mieli równie śmieciowe rezultaty. Więc tego typu sytuacji należy oczywiście unikać, o ile to jest możliwe. Tym bardziej, że, i to chciałbym podkreślić z całą mocą, że każdy system sztucznej inteligencji działa na bazie danych historycznych. Oczywiście te dane historyczne mogą być dostarczane na przykład za jakiś okres wstecz, albo mogą być dostarczane w czasie rzeczywistym, ale nawet jeżeli są dostarczane w czasie rzeczywistym, to w jakimś stopniu są one danymi historycznymi. Dlatego o tym mówię, ponieważ nie chciałbym, żeby powstało takie mylne wrażenie, że systemy sztucznej inteligencji są jakąś formą szklanej kuli. Także to są te dwie takie podstawowe zasady. No i teraz odpowiadając też, czy idąc jakby troszeczkę dalej, jak mamy na przykład ten na modele GPT, te, które wiążemy właśnie na przykład z czatem GPT, czy na przykład modele wykorzystywane w Bardzie Google, czy też na przykład Lamę dwójkę, która jest wykorzystywana przez Meta, to tutaj mówimy o trochę innej sytuacji, ponieważ tu mówimy o tak zwanych dużych modelach językowych, czyli pewnych modelach wymodelowanych danych, które zostały wytrenowane uprzednio na dużych korpusach danych. Co to znaczy duże korpusy danych? No, to zależy, tak? Ale chodzi generalnie o to, że jest to spora ilość danych, które gdzieś tam zostały pozyskane. Na przykład mówi się, że model GPT został wytrenowany na całym internecie. Oczywiście to jest gruba przesada, ale rzeczywiście jakby spora część tego internetu gdzieś tam się znalazła. No i więc w tym wypadku mówimy o ogromnych ilościach danych i abstrahując od kwestii technicznych, czyli wykorzystania transformerów, to jest taka specyficzna, powiedziałbym, techniczny aspekt działania tego typu modeli, to dzięki temu, że dostarczyliśmy dużą ilość danych, jesteśmy w stanie uzyskać potencjalnie dobre rezultaty. Natomiast to wcale nie oznacza, że jeżeli dostarczymy duże ilości danych, to takie rezultaty będą rzeczywiście dobre, bo jeżeli okaże się, że nie przyłożyliśmy się do procesu takiego czyszczenia, przygotowywania tych danych, które będą wykorzystywane do wytrenowania, no to w myśl tej zasady, o której powiedziałem wcześniej, tej takiej śmieciowości, otrzymamy równie śmieciowe rezultaty. Czyli próbując jakby podsumować odpowiedź na to twoje pytanie, nie da się jednoznacznie określić, ile danych to dobre dane, tak? Ponieważ To będzie uzależnione od pewnego konkretnego use case'u, ale też kwestii samej dostępności danych. Czasem lepiej mieć jednak mniej danych, ale danych dobrej jakości, niż mieć ich naprawdę jakąś ogromną ilość, ale nie móc ich skontrolować, czyli tak naprawdę nie móc przeprowadzić na nich konkretnych operacji, też na przykład w zakresie minimalizacji danych, która przecież jest istotna z punktu widzenia RODO.
Jasne. Jasne. Dobra, to mniej więcej to wiemy. Ja zdawałem sobie sprawę, że niestety nie odpowiesz mi, że to jest 1000 albo 10 tysięcy rekordów albo cokolwiek takiego, co by tak dawało wyobrażenie w ogóle ile tego musimy wrzucić, żeby się nauczyć. Jasne, że muszą być to dobre dane, to bardzo ważne. Dobra, tak sekundowo na to, ale naprawdę krótko, bo mam jeszcze dwa, trzy bardzo ciekawe pytania. Na to, co nam Unia Europejska szykuje w ramach sztucznej inteligencji w cyberbezpieczeństwie. Ja wiem, że to jest wyzwanie, bo to jest duży temat, ale króciutko.
Znaczy to trzeba... Daj mi 3 minutki. Po pierwsze, jakby mamy ten AI Act, którego nie możemy zapomnieć, który wprowadza pewną klasyfikację systemów. I wśród tych systemów znajdziemy systemy wysokiego ryzyka. Wysokiego ryzyka dla naruszenia praw podstawowych, w bardzo dużym uproszczeniu. I teraz tego typu systemy będą musiały spełniać pewne określone standardy w zakresie cyberbezpieczeństwa, no generalnie odporności. Mamy taki artykuł 15, oczywiście tych przepisów jest troszeczkę więcej, ale które mówią o tym, że w ogóle tego typu systemy będą musiały spełniać pewne określone standardy, notabene, które będą tworzone przez ENISA oraz organizacje standaryzacyjne. To jest jakby pierwsza część. Druga część to jest Cyber Resilience Act. Ta rozwinięcie na język polski jest oczywiście dość długie, więc nie będę tego o tym mówił. Generalnie takie zharmonizowane zasady dotyczące produktów z elementami cyfrowymi czy usług z elementami cyfrowymi. I tam też znajduje się taki jeden przepis, który chyba mnie trochę tutaj wycięło, jeśli chodzi o wideo, gdzie znajduje się na przykład taki jeden przepis, który mówi o pewnych dodatkowych obowiązkach dla systemów, akurat jeśli się nie mylę, wysokiego ryzyka również w zakresie tego cyberbezpieczeństwa. No i mamy oczywiście dyrektywę NIS 2. Niestety nie doczekaliśmy się w tej kadencji Sejmu uchwalenia ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, która by ją implementowała, czyli znowu jesteśmy po terminie. Natomiast jest to akt, który przynajmniej w sposób pośredni odnosi się do kwestii cyberbezpieczeństwa w kontekście też tego typu systemów, no bo też pamiętajmy, że pomimo pewnej swojej specyfiki i odrębności, w dalszym ciągu to jest taki sam obszar jak inne na przykład oprogramowanie w zakresie szeroko rozumianego ICT. I poza tym, że Unia Europejska tworzy tego typu przepisy, już o innych nie będę mówił, bo są zdecydowanie mniej istotne, to jeszcze dodatkowo tworzone są normy standaryzacyjne oraz różnego rodzaju wytyczne. I tak no, ENISA na przykład, czyli taka unijna agencja odpowiedzialna za cyberbezpieczeństwo, jest w tym zakresie, powiedziałbym, dość płodna, ponieważ no, przynajmniej w ostatnich kilku miesiącach wydała takie dwa duże dokumenty, właściwie ich jest więcej, bo jeszcze sektorowe dokumenty wydała przecież, ale zasadnicze dwa dokumenty, które odnoszą się z jednej strony do standaryzacji cyberbezpieczeństwa w odniesieniu do AI, a z drugiej strony tak pokazujące, jak może wyglądać taki multi-layer framework właśnie dla cyberbezpieczeństwa i plus te sektorowe właśnie wytyczne. Jest taka jedna nawet ciekawa norma ISO, niestety nie pamiętam teraz dokładnie numerka, ale regularnie ją stosuję, tylko nie zapamiętałem tego numerka, która wprost odnosi się do kwestii bezpieczeństwa, czy cyberbezpieczeństwa szerzej patrząc, oraz privacy, tak? Czyli połączone są te dwa elementy, które są nierozerwalnie ze sobą związane i ja zakładam, że to będzie standard, który będzie też obowiązujący.
Super. W 3 minuty się zmieściłeś, jesteś mistrzem, naprawdę. Dobra. To teraz praktyczne zastosowania sztucznej inteligencji w cyberbezpieczeństwie. Widzisz jakieś?
Oczywiście, że tak. Tylko oczywiście należy na to spojrzeć jakby, zależy, z której perspektywy spojrzymy, tak? Bo z jednej strony możemy spojrzeć na perspektywę organizacji, która chce się chronić przed różnego rodzaju atakami. Z drugiej strony możemy spojrzeć na organizację, która jest podatna na ataki związane z systemami sztucznej inteligencji, gdzie również można wykorzystywać różnego rodzaju rozwiązania wykorzystujące sztuczną inteligencję. I trzeci obszar, czyli ten, w którym sztuczna inteligencja jest wykorzystywana przez tych tak zwanych bad actors do na przykład przeprowadzania pewnych określonych ataków. Więc przechodząc jakby do tego pierwszego elementu, to ze względu na ilość danych, która jest cały czas przetwarzana w tle w różnych systemach, na przykład w ramach organizacji, czasami po prostu bez odpowiednich rozwiązań, które wykrywają jakieś potencjalne incydenty, czyli ten element, o którym mówiłem na samym początku, wykrywanie pewnych anomalii w danych, które mogą sugerować o tym, że doszło do jakiejś formy ataku, albo jest to nawet przygotowanie do samego ataku, jest czymś, co zaczyna nabierać na znaczeniu. Ponieważ te techniki różne zaczynają się zmieniać, mamy różnego rodzaju rozwiązania nowe też, czy nowe, ta technologia zaczyna się coraz szybciej rozwijać, no to tego typu narzędzia, które już istnieją na rynku, muszą też się uczyć. Muszą się uczyć na bazie tych danych. W związku z tym wykorzystane są de facto systemami sztucznej inteligencji, które są trenowane. Czasami one są trenowane w czasie rzeczywistym, ale myślę, że częściej jednak trenowane po prostu w jakichś określonych interwałach czasowych, ze względu na koszty, które może to generować. No i oczywiście możemy sobie też wykorzystywać różnego rodzaju narzędzia do przeszukiwania naszych zbiorów danych, które będziemy na przykład wykorzystywali potem do trenowania w poszukiwaniu jakichś potencjalnych potencjalnych zagrożeń, które mogą się pojawić. Gdybyśmy spojrzeli na listę potencjalnych ataków, które w ogóle można wykonać na systemy, również w kontekście systemu sztucznej inteligencji, to ta lista jest naprawdę długa. A skoro ta lista jest bardzo długa i ona się cały czas rozszerza, bo to jest cały czas przedmiotem jakby też edukowania się czy tworzenia różnych nowych technik, no to musimy mieć też narzędzia, które tym atakom będą przeciwdziałać. Teraz czytam taką świeżą książkę bardzo dotyczącą właśnie security w kontekście machine learningu. No i nawet sam autor wskazuje, że nie jest w stanie jakby nadążyć jakby za rozwojem też tych technik, które gdzieś tam się pojawiają i które pozwalają na przełamywanie zabezpieczeń. No i jeszcze jedna taka, powiedziałbym, jeden taki obszar, który wydaje mi się dość ciekawy, to jest kwestia w ogóle testowania odporności naszych systemów, w tym na przykład przeprowadzania pentestów. Tutaj takie systemy sztucznej inteligencji mogą nam zdecydowanie pomagać, po pierwsze w przygotowywaniu określonych scenariuszy, a po drugie realizowaniu tych scenariuszy, czyli tak naprawdę ułatwiają nam weryfikację tego, czy rzeczywiście na przykład nasz system jest odporny na pewnego rodzaju zagrożenia. No i druga perspektywa, no to jest ta perspektywa, w której właśnie musimy zwrócić uwagę na to, że każdy system sztucznej inteligencji, nawet te duże modele językowe, które są zależne jednak od jakiegoś podmiotu trzeciego, mamy chmurę i tak dalej, i tak dalej, są podatne na ataki. Są podatne na różnego rodzaju ataki, w tym na przykład na zatruwanie danych, różne taktyki typu evasion i wiele innych, tak, które możemy sobie wyobrazić. Oczywiście one w dużej mierze będą bazowały na chęci czy potrzebie zatrucia tych danych, które gdzieś tam są wykorzystywane i osiągnięcia jakiegoś określonego rezultatu. Natomiast to jest też dziedzina, która nam się, powiedziałbym, dość mocno rozwija. No i jeszcze ja bym tutaj zwrócił na jedną taką ciekawostkę, ale to nie wiem, czy nie będziesz chciał zadać tego pytania, właśnie w odniesieniu do generowania różnych rozwiązań z użyciem sztucznej inteligencji, które mogą być wykorzystywane przez tak zwanych bad actors, tak?
No jasne, że chcę zadać to pytanie, to miało być ostatnie pytanie przewrotne, żeby pogadać o tym, jak hakerzy mogą wykorzystywać sztuczną inteligencję. No to jest w ogóle, tak naprawdę to jest fundamentalne, bo to jest od tej drugiej strony spojrzenie, bo tak zawsze myślimy o tym cyberbezpieczeństwie od naszej strony, a nie zwykle pomijany jest ten aspekt, okej, ale wcielmy się teraz w rolę hakera, jakbyśmy zaczęli wykorzystywać sztuczną inteligencję, żeby nas przełamać.
To jest w ogóle bardzo dobre pytanie. Ja myślę, że trzeba je podzielić na dwa obszary. Jedno to jest rzeczywiście przełamywanie zabezpieczeń, wyszukiwanie luk z użyciem systemu sztucznej inteligencji, na przykład w naszych modelach, to jak one działają, to w jaki sposób one działają, czyli obserwowania też, jak na przykład przy dostarczaniu jakichś, nie wiem, na przykład zapytań typu SQL, jak na przykład reaguje dany system, albo w jaki sposób na przykład przy zadaniu konkretnego prompta, czyli takiego zapytania do naszego modelu, jak on reaguje, Możemy tak naprawdę z użyciem tego typu narzędzi znaleźć jakąś lukę, tak, która pozwoli nam na dostanie się do tego, do czego chcemy, czyli na przykład do wykorzystania, na przykład do jakiegoś określonego systemu. Z drugiej strony możemy mieć też, ta sztuczna inteligencja pozwala w ogóle na tworzenie różnego rodzaju malware'u, ransomware'u i tak dalej w sposób bardzo prosty. No bo jeżeli mamy teraz już masę platform low-codowych i no-codowych, które nie wymagają tak naprawdę za specjalnej wiedzy, chociaż ona oczywiście się też przydaje, no to przeprowadzenie takiego ataku staje się absolutnie, że tak powiem, bardzo proste, tak? I to jest oczywiście też dosyć często wykorzystywane. Jest jeszcze trzecia perspektywa, to jest na przykład wykorzystanie AI do przeprowadzania różnych akcji na przykład spoofingowych. I teraz ja dosyć często pokazuję taki przykład. Ja mam takie narzędzie do klonowania głosu, gdzie wystarczy nam jednominutowa próbka głosu. Ona nie musi być super czysta, żeby wygenerować autentyczny głos i jak dowolną treść, jaką chcemy. Oczywiście ja abstrahuję tutaj od kwestii ochrony prywatności, poświęciłem jej troszeczkę na potrzeby przetestowania też tego narzędzia. Natomiast no, to jest coś, co oczywiście może być jak najbardziej wykorzystywane, tak samo jak pisanie scenariuszy, przekonujących scenariuszy na przykład. To też jest coś, co możemy spokojnie zrobić nawet z wykorzystaniem takiego ChatGPT. Co ciekawe, jest też taki ChatGPT właśnie służący do tworzenia tylko i wyłącznie złośliwego oprogramowania, który został przez kogoś tam stworzony i tam za oczywiście odpowiednią opłatą, <laughs> subskrypcja, jak na przykład mamy przy ChatGPT, możemy uzyskać dostęp do naprawdę, nie chcę mówić, że ciekawych, ale jednak ciekawych w jakimś tam stopniu rozwiązań. Więc tego typu narzędzia są już dzisiaj dość intensywnie wykorzystywane i będą jeszcze coraz bardziej wykorzystywane. Oczywiście to też trzeba mieć świadomość tego, że i tak w dalszym ciągu, powiedziałbym, takie tradycyjne hakowanie będzie miało spore znaczenie, no bo jednak przy przełamywaniu samych zabezpieczeń jednak te umiejętności indywidualne takiego hakera mają ogromne znaczenie. Natomiast różnego rodzaju systemy pozwalające na automatyzację też wielu procesów, ale też wykrywanie właśnie na przykład różnego rodzaju anomalii, które mogą świadczyć o tym, że na przykład mamy jakąś lukę w zabezpieczeniach, no to jest coś, co na pewno skraca nam ten czas dojścia do jakiegoś tam określonego rezultatu negatywnego, rzecz jasna z punktu widzenia organizacji atakowanej.
To Michał, to jest trochę tak, że marketing mówi, że wykorzystuje sztuczną inteligencję do tworzenia treści marketingowych i to jest właściwie dość podobne z tym spoofingiem, z phishingiem i tak dalej. To do tego samego te materiały mogą służyć, ale tak samo jest z tworzeniem prostych oprogramowań, a nawet nieprostych, które informatycy wykorzystują w ogóle sztuczną inteligencję już od wielu lat do tworzenia lepszego kodu.
Tak.
No i właściwie no, możemy sobie to wyobrazić, jakby no, moi koledzy sobie regularnie coś poprawiają, coś wrzucają w czat i mają całkiem dobre rezultaty z tego że tak powiem, prostych rzeczy, które potrzebują sobie zautomatyzować. I to bardzo fajnie wygląda, więc myślę, że hakerzy też mogą z tego korzystać. To jest bardzo duże ostrzeżenie, na te trzy perspektywy, o których mówisz, trzeba zwracać uwagę. Dzięki Ci bardzo za tą super ciekawą rozmowę i takie szybkie, pigułkowate wprowadzenie do sztucznej inteligencji w cyberbezpieczeństwie. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć.